Zaczynam od śniadania. Idę do pobliskiego warungu. Restauracje są bardzo drogie, kilkakrotnie droższe, a jedzenie naprawdę wcale nie lepsze, bo nawet nie wiadomo, co ci podadzą, a tu sobie samemu można wybrać. A ja tu chodzę. Jest tu lada z daniami, można sobie wybrać, co się chce, tylko o określonej godzinie, bo za późno to też już wszystko przebrane jest. Grzyby, jajka, ryż, warzywa.
Jak każda ulica w zatłoczonym mieście indonezyjskim nie jest zbyt ciekawa. Popołudniami straszny upał, tu siedzą turyści, mają nogi zanurzone w wodzie i popijają schłodzone piwsko. Na większych skrzyżowaniach stoją różne posągi bóstw Hindu. Hotel Mangar w cenie od dwudziestu do trzydziestu pięciu dolarów. W tym y, są zestawy śniadaniowe. Mnóstwo hotelików i hoteli. Przystępnych dla Polaków w zasadzie. To więcej niż dwadzieścia dolarów nie wynosi taka noc spędzona. W tym liczone jest najczęściej jakieś śniadanie proste. Pagi. Często jest tak, jeśli zamawia się hotel, to jest wliczony transport z lotniska i do lotniska. Tu jest niedaleko, więc oni na tym jeszcze zyskują. Przylatując do Kuta czy Denpasar na Bali, to naprawdę się opłaca brać ten transport, bo publicznymi środkami to jest tragedia. Kiedyś to było bez problemu, dzisiaj tego praktycznie transportu nie ma. W wiele miejscach kładą te koszyczki z darami i podpalają te laseczki. Wszędzie czuć ten zapach. Specyficzny zapach dla Hindu. Porównując inne miasta, trzeba powiedzieć, że Kuta jest czystym miastem. Dzielnica południowa Denpasar. Wchodząc do tej restauracji, wybierasz sobie rybkę, którą chcesz zjeść. To akurat jest akwarium, bo tu już jest kilka akwariów. Ale są tu akwaria z rybami, które się wyławia, czy innymi owocami morza, które się zjada. W plastikowych butelkach tu trzymią, ale one są żywe.
Takie dziesięciocentymetrowe krewetki. Wracam do hotelu. Dłużej niż półtora do dwóch godzin nie można chodzić po ulicach, bo jest strasznie gorąco. Trzeba iść odpocząć w chłodnym, klimatyzowanym pokoju i potem można znowu. Czas pakować rzeczy i szykować się na lot do Polski. Teraz wiemy, skąd ten hałas w Indonezji. Takich parkingów jest setki. Terminal międzynarodowy Kuta, Denpasar. Dzisiaj mam lot do domu. Z dołu trzeba podjechać windą na drugie piętro i już się jest w strefie wylotów, odlotów. W tym miejscu sprawdzą, czy masz bilet, skontrolują, co masz w bagażu, prześwietlą, czyli i jesteś już na strefie.
Jest godzina dwudziesta druga trzydzieści, jestem na lotnisku w Singapurze. To jedno z najładniejszych lotnisk, jakie widziałem w życiu i byłem, bo byłem na wielu. Już jestem czwarty raz chyba. Słynna indonezyjska kawa Kopi Luwak. pięćdziesiąt dolarów, sześćdziesiąt gram. Nie na moją kieszeń. Najbardziej spragniony jestem po dwóch miesiącach polskiej kiełbasy. A tutaj jest coś takiego, co by mi zasmakowało. Niestety moja kasiora się skończyła. Jutro już, o ile Bóg da, będę naszą polską wcinał. Oj, by się zjadło listeczek takiego czegoś, ale zapłacić za to pięć sześć dolarów za taki listek to nie ma sensu. Tu naprawdę poświęcają wiele pracy, by stworzyć dla podróżnego warunki przyjemne i piękne w otoczeniu zieleni. To jest nocna praca, każdego dnia wymieniają, podlewają. Lotnisko jest ogromne, bo przyleciałem na terminal numer jeden. Trzeba było z dziesięć minut iść przez terminal, potem jeszcze kolejką podjechać na terminal drugi, załatwić boarding pass, kartę pokładową, bo nasi jeszcze nie załatwili tego, żeby dostać ją za jednym razem na początku podróży. Wszędzie powszechny język angielski, a ludzie bardzo, bardzo pomocni. Nawet sami pytają, jak ktoś ma jakiś problem, podchodzą i pytają, czy pomóc.
Trudno jest cokolwiek pokazywać, bo jest tego tak dużo. Niestety Singapur, bardzo bogaty kraj, ale on wykorzystuje siłę roboczą ludzi krajów sąsiednich, Filipin, Indonezji, Malezji. To storczyki przy sztucznym świetle. Nie tylko ja to filmuję, ale tu większość stoi z aparatami, kamerami, filmuje. To naprawdę nie sztuczne, a ogromne. Musiałoby być tu słoneczne światło, to by inne barwy miały. Zielonkawe. Ogromne, białe. A tutaj niesamowite. Nawet w ogrodzie w Bogorze w Indonezji nie widziałem takich. Tu się wszyscy fotografują na tle tych pięknych kwiatów. Nie mówiąc o złotych rybkach, ogromnych karasiach. Dosyć tego ogrodu, trzeba iść na moją bramę numer trzydzieści trzy.
Przez to, że to lotnisko jest tak ogromne przestrzennie, nie widać tych tłumów ludzi, się rozchodzą na te kilkadziesiąt bramek czy bram.
Myślałam, ale chyba nie tego widzę. To jest
Ostatni lot z Warszawy do Poznania.